Zadanie czwarte, matura dwa tysiące dwudziesty trzeci. E, dokończ zdanie, liczba logarytm jest równa coś tam. No dobra, no to mamy, że to jest logarytm o podstawie dziewięć z dwadzieścia siedem plus logarytm o podstawie dziewięć z trzech. Jeśli mam dodawanie logarytmów, no to w, we wzorach możecie sprawdzić, że mogę wtedy te logarytmy ze sobą pomnożyć. Czyli mam logarytm o podstawie dziewięć z dwadzieścia siedem razy trzy. Ok, czyli tak naprawdę dostaję, że to jest logarytm o podstawie dziewięć z dwadzieścia siedem razy trzy, czyli osiemdziesiąt jeden. Czyli teraz dziewięć do jakiej potęgi daje mi osiemdziesiąt jeden? No, łatwo możemy na to wpaść, że dziewięć do drugiej potęgi daje mi osiemdziesiąt jeden. Więc moją odpowiedzią jest po prostu dwa.